Jo, siemanko, z tej strony Mrowx. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z ostatniego niestety filmu, nie na tym kanale, ale z Fortnite'a w tym sezonie. Jest dziś dwudziestego czwartego sierpnia, a jutro tutaj macie, dwudziestego piątego sierpnia jest nowy sezon i będziemy sobie... Będzie dzisiaj... Jutro będzie od ósmej live, jednak postanowiłem, że nie robię dwadzieścia cztery H live'a, więc będzie live o osiemnastej. Znaczy o ósmej równo rano i, i możemy już w sumie zaczynać. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał jak zawsze, żeby nie przegapić następnych kolejnych filmów. Mamy. Już zaczynamy grać. Trzeba sobie trochę pożegnać rzeczy. Ale w, tym, w tych sezonach, w czwartym rozdziale to w ogóle nic w ogóle na mapie się nie zmieniło. No dużo broni na pewno, czyli Spas. I najgorsze to jest, że musimy jutro pożegnać Spaza, bo jutro Spaza nie będzie, ale ja nie, ja nie wiem do końca, czy będzie. Dobra. Ty, co jest? Rzadki skin. No to na pewno y, ten. Nie wiem, może coś się tutaj zmieni, więc na razie. Nie wiem, jak powiedzieć, żeby się pożegnać, X D. Yy, na pewno ja obstawiam, że agencja to będzie ta Cytadela, o, czyli tutaj, ale nie jestem pewny, bo agencja w takim rogu. Mm, dziwne. Ja na pewno kupuję karnet, bo podobno y, y, widziałem, że ma być kabi-, Kabilejem, ale jeszcze info nie potwierdzone. Więc coś widzowie, to na razie będziemy różne rzeczy pytali. Nie wiem, będziemy sobie yy, grali w jakieś gry, będziemy sobie czekali, będziemy sobie, nie wiem, tw- na Twitterze coś robili. Na pewno się zapowiada fajnie ten live. Robimy tak, zaczynamy o ósmej rano, odpalamy tak, zaczynamy o ósmej rano, yy, coś tam robimy, nie wiem, oglądamy, gramy, oglądamy, nie wiem, jakiś funny moments. Yy, gramy sobie, nie wiem, Minecrafta P C D i y, wchodzimy i jak będą ten serwery otwarte, to wchodzimy od razu do Fortnite'a i gramy takie kilka rundek. I na pewno jutro będzie też odcinek z nowego sezonu, więc warto wpadać.
Tradycyjnie sobie zagramy te kilka rundek zawsze. Czyli takie jedna, dwie, jak nam dobrze pójdzie lub źle. Jak nam dobrze pójdzie, to trzy zagramy, a jak źle, znaczy jak źle pójdzie nam, to mm, zagramy tyle, jak mówiłem, dwie, a jak ten, a jak dobrze, no to dwa razy lub raz. A jak nawet wina zrobimy, to zagramy raz, tylko jedną rundę, bo to będzie y, coś pięknego. Widzowie, przepraszam już, y, ale jak coś, to nie będzie dzisiaj live'a, bo miałem taki plan jeszcze zrobić, że, że będę ten, będę zrobił ten. Jak kurde, ja nie umiem się za dobrze wysłowić. Bo wychodzę z Kamil Gaming, pamiętacie go, wczoraj y, robiliśmy live'a z nim. I wychodzimy po prostu na, na rower, więc ja wrócę pewno tak po jakiejś dwudziestej, więc bym nie zdążył tak szybko, bo, bo, bo ja zawsze z dworu, to ja zawsze wracam spocony i musiał się przebrać, ale to trochę zajmuje. Ale słyszę tu gdzieś skrzynkę. Czemu ja słyszę tutaj skrzynkę? Nie no, jak to będzie safe, to ja się popłaczę widzowie. Dobra. Widzowie, ogółem jakoś tak mi się dobrze mega gra w Fortnite'a. Czy ja mogę? Kurde. Lepszego... E, aha. Tutaj pewno jest safe. Czy tylko ja słyszałam, jakby ktoś tu wylatywał i się zabił? Ja ogółem, widzowie, dawno nie grałam w Fortnite, więc... O, koronka! Ja ogółem dawno nie grałam w Fortnite, więc mogę trochę zapomnieć nazwy rzeczy. Na pewno M K siedem, może będzie, tam chyba na sneak peekach widziałam, że ma być podobno yy, te zwykłe, nie te takie, co wolno strzela, tylko te takie zwy, wycia, wyci, zwyciasne. No patrzcie, koronka, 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 koronka. Dobra, jest. Nie no, takiego dobrego meczu to chyba nie będziemy mieć. O, na spazik ukochany. Niestety chyba już ostatni raz. Oby spazik został. Jak spas zostanie, to ja będę po prostu... Yy, yy, będę po prostu ucieszony mega. Problem tylko, bo nie mam leczenia.
Ajej. Na stacji może jest. Albo tutaj. A idź. Nie! Klucza potrzebuję na... Nie, no to jest najlepsze. Nie wiem, czy te egzotyki chyba będą, ale chyba będą, nie wiem. Dobra, to sobie kupimy. I apteczkę. Ale takie chmury nieciekawe. I ciekawe, co, co, o, co z tym chodzi, bo ja też tak weszłem pierwszą rundę, zagrałem sobie do Fortnite'a, mówię, kurczę, fajne. A ja patrzę nagle na niebo, co to kurde jest, ja nie wiedziałem. Ale to jest problem. Ja chciałbym spaza epickiego. A jest problem, bo nie mam tego klucza. Tutaj się bije. Tu na dole. Hame, hame, ha! A dzień dobry. Dead. Słyszałem klucz. Dobra, dead. Tak, klucz jest, let's go! Idziemy szybko, żeby nikt nam nie zabrał. Nie, no to chyba będzie moja, widzowie, ogółem ostatnia gra ze spazem. Biorę, biorę to. Znaczy to, o. Dobra, to jest na to. Ale ogółem jakaś taka fajna emotka jest taka Ari, Ari. Mam ognistą snajperkę, zaraz będę miał e epickiego spaza. No i jest git. O, spazik. Najlepsza rzecz, która jest w Fortnite dotychczas. W końcu y, ten. Ludzie wybłagali i powstało, powróciło. Mo moje potki zostały. Dobra, napijmy się, może kto... Ej, ktoś wziął, bo chyba były trzy. Czekaj. A, były trzy, ktoś wziął. I uciekł. Ale jakiś cichy taki jest, tak. Mhm. Ja tu słyszę takie dźwięki, jakby legendarna skrzynka była, ale nie wiem. Czy to jest naprawdę legendarna skrzynka? Ja nie rozumiem, czemu to jest taki zawias. To jest normalnie jak w tym, w sezonie pierwszym rozdziału pierwszego. Znaczy tym, w ostatnim sezonie. O kurde.
A dobra, cyk, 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 cyk. To taki bot. Niby tak miał tego. Jak to się nazywa? Czemu ja, ja tak zapominam? Ja tego nie rozumiem. Ja, ale bym się teraz obraził, jakbym ten typek miał spaza. E, ten epickiego. To bym się wkurzył. No, ale tylko widzowie powiem, spas epicki złoty to złoty. Jak spadł złoty. <laughs> Widzowie, przepraszam, że trochę filmik się spóźni, ale bo wróciłem od dziadków i dlatego tak trochę późno. Jezu, po te legendarne to nie zdążę dojść. Nie! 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 Czemu w ostatniej sekundzie? Lama jest ta z tymi mocami, widzę na mapie. Pewno ktoś tu przyjdzie po to lamę. Oj, właśnie słyszałem. O, ty. O kurna, jakiś spoceńce się dostał. Eza? I się buduje z drewna. Gdzie on jest? Kurde. Nie no, co jest? Dałbym tak. Nie, dobra, sprawdź. Ale to w ogóle jakiś bambik był, ty, halo, logika. Mhm. Może jakiś typek się trafił, który nie skupuje skinów. A dwóch spocuchów się na pewno trafiło. I jest mega problem. Jeden się leczy. Kurde. Zostaw. Tylko spróbuj mnie dotknąć. Dostał.
Ups, jest problem, bo zostaliśmy yy, sami. Poczekajcie, kolega. Co chcesz, Ignaś?
Ten. Wychodzisz?
No, no, to nie wiem. Może, ale na razie nie wychodzę.
Dobra.
Nara.
Dobra.
O kurde. Ups. Nie no, jak przez Ignasia przegram, to ja się popłaczę. Dobra, to apteczka jest ważniejsza. No to co, widzowie? Widzimy się w drugiej grze, czyli ostatniej. Czyli ostatnia... O kurde, Fortnite mi się zaciął. Więc widzimy się w ostatniej grze w tym sezonie. Siema. Ale jak coś siema, to znaczy, że ten... Że po prostu... Widzimy się w następnej rundzie, elo. I przy okazji wbiłem brąz trzy. Ej, widzowie, patrzę sobie y, na TikToku, a patrzę zwiastun tego. Wejdziemy sobie jeszcze i zobaczymy, jak będzie wyglądał y, zwiastun.
Jutro rozpoczyna, jutro rozpoczyna nam się nowy sezon w Fortnite, a ja...
Dobra, jeszcze kilka sekund zostało. O Jezu, zacina mnie. Ale ogółem dziwne to jest, że dzień przed dostaliśmy trailer y, nowego sezonu. Dobra, lecimy. Ale podobno słyszałem, że ten trailer jest długi. Czyli jutro, jutro będzie nowy odcinek. Ja teraz jakoś tak bardzo regularnie, widzowie. Dziwne to jest, że bardzo regularnie nagrywam. Zawsze jak... Teraz jak zaczynałem z YouTube'em, to regularnie nagrywałem. Czyli tak jak my od początku YouTube'a miałem daily, później tak mi się trochę już to znudziło. No i potem... Nie wiem, jak to powiedzieć. O. O, Roxy. Lop, lop, O, spadzik, spadzik. Ostatnia runda ze spazem moim.
O, chyba Khaby Lame podjął współpracę z tym, z, z Fortnite'em, bo jak go dodali chyba w karnecie, no to chyba tak. Fajnie jakby dodali, nie wiem, Kalucha do Fortnite'a. Może jakiś bot. No kurde, ja mam takiego aima, no! Dobra, widzowie, yy, przechodzimy szybko do tego, do lobby i zobaczymy ten zwiastun. Nawet mamy ten, ostatni wyskok. Poczekaj, jest? Jest. Ty, Khaby Lame jest! <laughs> Ej, co jest? Dobra, oglądamy. Ej, do... To jest Cytadela. Tu kurwa jest takiego Adela. Ej, ale nie no, trochę ma to wajbika agencji. To by był Midas tak. Czaszka, czaszka, czaszka. O, to, to jest... Lecimy! O, ryba jest! Ryba napakowana. Ten, ten skin będzie? Czy ten? Ten chyba będzie. Kurde, łam jakiś robi. Nie, nie gadaj, że taki ładny skin będzie. Ej, nie gadaj, że będą takie boty w tym budynku. Bo to też. O jest! I to będzie mega O P. To jest mega O P, widzowie. O, ryba! Lecisz! O, rozwaliła ścianę. O, Kabi, siema. <laughs> Ej. Czemu to tak pasuje? Mają problem. No dobra. No to, to, to chyba będzie agencja. Coś mi się tak wydaje, że to będzie chyba agencja. A my co? Fajny był zwiastun. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. A my co? Widzimy się na live'ie o ósmej. Siema!